Czy problemy w naszym życiu, z którymi nie możemy sobie poradzić, wynikają z tego, że rzeczywiście nie możemy liczyć na pomoc Pana Boga? Czy może z tego, że nie wierzymy, że tak naprawdę ta pomoc nadejdzie? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Jezus ucisza burzę na jeziorze, w ten sposób pokazując uczniom, że zawsze mogą na Niego liczyć. Problem chyba polega na tym, że my nie zawsze w to wierzymy, albo drugi, dlatego że czasami mamy taką ambicję, żeby ze wszystkim poradzić sobie samemu. Posłuchajmy dzisiaj świadectwa Agnieszki, która w, który, w życiu której przełomem było to, że przyjęła, że sama nie da sobie rady. Moja historia zaczyna się, gdy miałam sześć lat. Nie pamiętam dokładnie daty i godziny. Pamiętam, że siedzieliśmy z siostrą i mamą na łóżku. Wtedy modliliśmy się, modliłyśmy się i oddałam swoje życie Jezusowi. Wszystko było okej, ale co to tak naprawdę znaczy w codziennym życiu? Tego wtedy jako małe dziecko nie rozumiałam. Kilka lat później w szkole podstawowej moja koleżanka postanowiła przeciwko mnie, postawiła przeciwko mnie większość klasy. Nie pamiętam już, co było przyczyną, ale to bardzo mnie uderzyło. Moje poczucie wartości spadło do tego stopnia, że wolałam wymyślać w wyobraźni historie, w których wszyscy mnie lubili i szanowali. Z biegiem czasu zaczęłam uciekać do wyobraźni coraz częściej i na coraz dłużej. Podobało, powodowało to coraz więcej problemów. W pewnym momencie już sama nie wiedziałam, kim jestem. Śmierć mojej babci była dla mnie szokiem. Po raz pierwszy zaczęłam się zastanawiać, co by było, gdybym umarła. Niebo czy piekło? Zaczęłam się bać, zaczęłam mieć myśli samobójcze. Nie chciałam już uciekać do wyobraźni, ale nie umiałam inaczej. Wiedziałam, że to się Bogu nie podoba i wiedziałam też, że dłużej nie dam rady. Pewnej nocy obudziłam się i byłam pewna, że coś muszę zrobić. Postanowiłam, że jeżeli Bóg nic nie zrobi, to ja będę musiała. Klęknęłam na łóżku i w myślach powtarzałam: Boże, pomóż mi, bo już więcej tak nie dam rady. Następnego dnia nic się nie wydarzyło. Nie próbowałam nic zmieniać, ale Bóg powoli mnie zmieniał. Od tego czasu zaczęłam czytać Pismo Święte i się modlić. Dzisiaj wiem, kim jestem.
Wiem też, że gdyby nie ta modlitwa, gdy miałam sześć lat, nie byłoby tej modlitwy kilka lat później w nocy. Bóg mnie uwolnił od strachu. Dzisiaj moja relacja z Bogiem jest bliska. Dzięki temu umiem powiedzieć stop, kiedy w trudnych momentach wracają myśli, żeby wrócić do wyobraźni. Dzisiaj umiem już ją dobrze wykorzystywać. Moje życie nie jest idealne, ale jest w nim Bóg, który nadaje mojemu życiu cel.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej. Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje.
Raduj się, oblubienico dziewica.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.